Odbieramy telefon. Halo, halo.
Ja będę słyszał tutaj?
Tak.
Halo, halo.
Siemano.
Dobry.
Siemano, Kuba z Bolesławca mówi. Ja mam takie pytanie do Smoły.
No, dawaj.
Czy jest jakiś taki gracz na polskiej rap scenie, który po prostu tak cię wkurwia, że z miłą chęcią by się z nim zmierzył?
Głośniej weź. Kurwa, powiem ci, mordo, że jest parę osób, z którymi mam jakieś tam niewyjaśnione sytuacje, natomiast nie wiem, czy chcę mówić ksywki, bo zaraz ta osoba się, kurwa, poczuje jako taki jakiś ambitny, bo on teraz ambitne rzeczy robi i on zaraz będzie taka akcja w stylu, że on powie, że nie, on się nie tyka takich rzeczy jak w Fame MMA, że...
O Jezu, jak ja chyba doskonale wiem, o kim ty możesz mówić. Jakoś tak.
I nie chcę, mamy dużo wspólnych fanów, jakby tutaj, przepraszam, wszystkie fanki nasze wspólne, no natomiast no jest taka jedna osoba i wiem, już tutaj widzę tego gadanie, że on się nie wczuwa w takie rzeczy, ale widziałem, że coś teraz ćwiczy na siłowni, więc może by spróbował nas.
Dawaj, dawaj, ksywę.
Już na pewno wiem, o kim mówisz.
No to się domyślcie, ja jeszcze może o tym powiem później, ale nie chcę też, kurwa, na siłę o tym gadać, nie wiem sam. No, z jednej strony bym powiedział, bo to mi leży jakoś tam, bo mnie zachował się jak pet do mnie i do mojego kolegi też. A z drugiej strony zaraz wyjdzie, że Smoła atencjusz, ale kurwa, po chuj mi ta atencja teraz, skoro wszystko się fajnie kręci, moi fani mnie wspierają zajebiście, więc nie wiem, czy to mówić, no.
No nie.
Myślę, że możesz spokojnie to powiedzieć.
No ja wiem, że ty byś chciał, no.
<laughs> Powiedział Boxdel, wiesz.
Kurwa, no.
Powiem ci, podanie ksywy wcale nie stworzy ci żadnego problemu, tylko utworzy kanał domysłów.
Ale może Norbert nie chce.
Dobra, powiem wam taką podpowiedź, żeby nie tutaj nie ten, że mam z tym gościem numer, kurwa, i zachował się naprawdę jak totalny leszcz i niedawno, no?
Tymek?
Niedawno się,
Tak myślałem.
Tymek!
niedawno jeszcze mojemu koledze zapierdolił kawałek jakiś czas temu, za co do...
Mordo, to sorry, że ci się wetnę. Sorry, że ci się wetnę, kurwa. Jeżeli rzeczywiście Tymek jest osobą, z którą byś chciał się pizgać, to ja będę, kurwa, siedział, normalnie trzymał kciuki mocno, bo to jest za typem nie przepadam, co nie?
I słuchajcie teraz, dzień, super, fajnie, mordo, pozdro w ogóle, Bolesławcu grają koncert kiedyś, nie wiem, czy byłeś, ale jak nie byłeś, to zapraszam na kolejny.
Więc
I teraz powiem jeszcze jedną rzecz, bo to jest tak, że są ludzie, których nie lubisz za muzykę, za coś, a ten gość, fajnie, że mogę to w sumie powiedzieć, odpaliłem śmiech, dziękuję. Może nie tak jak Ferrari wczoraj, ale się trochę się odpaliłem.
To nie ja tu powinienem siedzieć.
Ej, ale Smoła ma potencjał do dymu.
Słuchaj, nie, bo to jest jedyna spina, to jest jedyna spina nie muzyczna, tylko osobista.
jest potencjałek, jest.
Gościu zajebał zwrotkę z kawałka mojemu koledze. Ze mną też była sytuacja, kiedy dograłem mu się na kawałek lekarstwo, kurwa, zachował się jak lamus, wyjebał tą zwrotkę, mimo że mu się podobała, bo jakoś miał, kurwa, jakiś problem w ogóle wewnętrzny, odklejkę jakąś totalną. Nie rozumiałem tego. Niedawno ten człowiek do mnie pisał, żeby chyba się spotkać, ale ja mam już to wyjebane, bo myślę, że jemu trzeba po prostu, kurwa, powiedzieć to w inny sposób, bo gościu źle traktuje ludzi, źle potraktował moich producentów poprzednich, Trilpem również mówił o nim złe rzeczy, po prostu jest chujowym człowiekiem.
Oni byli chyba w ogóle...
Pozdrawiam cię, Tymuś.
A powiedz mi,
No.
Mogę, tak już nie przeszkadzając wam, to tylko dwie rzeczy powiem.
I jeszcze powiem jedną rzecz, sorry, poczekaj mordo, mam jeszcze, ja współpracowałem z różnymi ludźmi, nie chcę się flexować, od szanownego Roberta Gawlińskiego z zespołu Wilki, przez Białasa, przez kurde Ewę Farnę ze świata innego. Poznałem różnych ludzi na swojej drodze, którzy są naprawdę zajebistymi osobami, serdecznymi, mają w chuj wyższy poziom statusu legendy i zachowują się normalnie, kurwa. Nie wiem, Kiziak choćby wszyscy, no dużo jest osób, a ten gościu jest odklejeńcem, powinien dostać w pizdę po prostu i tyle. Niekoniecznie może ode mnie, ale kurwa od losu po prostu i tyle.
Ale słyszałem też, że
I to jest jedyny dym, który kurwa się leżał mi na sercu, nic więcej już nie powiem o nikim innym na razie, bo nikogo innego nie mam, więc nie ciągnij mnie za język, proszę.
Norbert, przestraszyłem się ciebie normalnie.
nie ma problemu, ale na pewno muszę coś dopowiedzieć, bo również jest wielu raperów, z którymi się znam i znam się również z tymi undergroundowymi.
Nie chciałbym z tą dymu.
I kiedyś była chyba taka ekipa, gdzie był właśnie Trilpem, Tymek, Jony z Gugu Gang, nie? I tak dalej. I też, kurde, słyszałem różne plotki na temat tego, że Tymek nie do końca jest fair wobec swoich współlasów po prostu, takich krypto, w którymi robi dany projekt, nie? Tak więc nie tylko ja słyszałem o Tymku niezbyt fajne rzeczy, nie?
No.
Znaczy, byku, mówię teraz do ciebie, nie do ciebie, tylko do osoby, o której mówiłem wcześniej. Jeśli jesteś teraz wysportowany, to nie rób z siebie takiego gościa, który gardzi tym, bo jak widzisz, sportowcy nawet najwyższej rangi typu Borys czy Norman tutaj walczą. Tylko jeśli masz ochotę, to spróbuj chociaż, wiesz, wyjść. Jeśli nie, to spoko, nie spodziewałem się niczego innego, natomiast byłaby to na pewno ciekawa walka. No widzisz, tutaj mam mordkę, z którą się znamy, nie będziemy dymić, ale tutaj jest gościu, który mi podpadł bardzo karmicznie, więc mam z ciebie wyjebane po prostu.
Spoko. Szanuję.
Zadymka! <laughs> O kurde.
Chciałeś,
Ale to mi leżało
Szanuję opór.
masz, ty.
na sercu długo i zróbcie screeny, że ja nie będę teraz dymił na siłę.
Róbcie szoty, SEP 4, proszę o szota.
Nie, to jest gość, to jest sytuacja akurat, która miała miejsce już jakiś czas temu i jeszcze moi producenci mieli przez niego lipę. Mój kolega miał przez niego lipę i jeszcze Trilpem, który się wydaje w pożądalu mordą, też ostatnio o tym powiedział, więc stwierdziłem, że kurwa już taka jest... Trzeba o tym mówić głośno, o chujowych akcjach i tyle.
Dobra.
Dzięki mordo, że mi odpaliłeś demona.
Mogę kogoś pozdrowić jeszcze?
Możesz.
Jedziesz.
Chciałem pozdrowić całe 59700 i oczywiście głównego reprezentanta tej sceny Slim Szczegiego. Dzięki bardzo, trzymajcie się. Trzymaj się Smoła, dzięki bardzo za
Jo.
Pozdro, trzymaj się.
wyczerpującą odpowiedź.
Jo.
Pozdro.